Siemano widzowie, w następnym odcinku na moim kanale i dzisiaj kolejny unboxing paczki. Najprawdopodobniej ostatnia bądź przedostatnia paczka ze sklepu fajerwerkishop.pl. Akurat to zamawiane było z Allegro, więc no tak trochę <clears throat> taka zmiana mała. No i za paczkę zapłaciłem około 60 zł. Tam jest dosłownie 4 czy 5 pozycji, jakoś tak 4 chyba. Zapraszam do oglądania, zostawienia subskrypcji, łapki w górę. I jeszcze tak na początek to paczka do mnie jechała 2 dni, więc naprawdę szybciutko, szybka dostawa. Polecam ten sklep ogólnie. No i widzimy się już, jak zaunboxuję sobie szybko tą paczkę. No jeszcze mam film, jak widzicie, ze słabą jakością, więc no przepraszam, ale tak wyszło. Więc widzimy się już, jak sobie jakby wyfoliuję, czy coś takiego. Otworzę po prostu z tej folii. Dobra, już się dostałem. Była dość w sumie solidnie zapakowana. Dość ciężko było się do niej dostać. No i dobra, wyciągnijmy powoli sobie te rzeczy tutaj. No i co, może zacznijmy od tej tutaj z tej strony. Mamy tutaj fontanny Happy Fountain od SR Pyro. Takie oto fontanienki. Spoko wziąć. Kategoria to jest chyba F1, tak jest, inek 26 gramów. Nie wiem, czy tutaj będzie widać cokolwiek. Ale no dobra, spoko fontanny małe. Dalej mamy tutaj takie stroboskopy Happy Star, czyli takie małe stroboskopiko kraklingowe, takie małe, no jakby fontanienki można powiedzieć w sumie. Dość fajny pirobajer, uznałem, że wezmę. O ja, no chyba nie otworzę teraz, ale spróbuję. O, jednak się udało. Takie małe. Wyglądają jak w sumie jakieś petardy. No ale uznałem, że wezmę spoko rzeczy. Do zabawy. Mamy tutaj dużo rzeczy. Jako gratis w sumie. No i dalej tutaj mamy zimne ognie, ale to było takie wypełnienie w sumie. Nic specjalnego. Tu jest chyba 6 sztuk, nek 2 gramy. 6 sztuk, tak. Takie zimne ognie. No i ostatnią rzeczą, jaką tutaj wziąłem i największą, to jest wyrzutnia oko od Superpower. 36 strzałów, kaliber to jest 17 mm. No i to tutaj ma 165,96 grama. Proszę bardzo. Taka kosteczka.
Naprawdę spoko. No i dobra, może przejdźmy do tych gratisów. I pierwszym z nich widzę, że fajny gratis, czyli kubek Wesołych Świąt. Oczywiście dziękuję. Spoczko. Sobie unboxujmy tego kubełka. Fajerwerki Shop. O, proszę bardzo. Ładnie, nic się nie potłukło. Fajnie. Fajny gratis. Następnie tutaj mamy te wszystkie zabezpieczenia i tak dalej. Mamy tutaj wlepy, komplecik. Tutaj taka wlepa. I jeszcze taka. No i dostałem tutaj jeszcze trzy krówki. Tak o. Więc ciekawie. I czy coś tutaj jeszcze dorzucili? Czy to już wszystko będzie? Chyba wszystko. Więc taki mały unboxing paczuszki. No, to będzie wszystko. Więc to by było na tyle. Wszystko, co tutaj było. Kubeczek wanny, zimny ogień, jakieś fontanny, happy stary, no i ten tutaj. To tutaj wyrzucę. Dziękuję za oglądanie. I widzimy się w następnych materiałach. Teraz będzie prawdopodobnie, jak ja to wrzucę, to już na pewno będzie ten film 20 dni do Sylwestra, więc wpadajcie i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.